Ajahn Brahm zmienia życie w 5 minut. Ajahn Brahm Polska zaprasza. Ajahn Brahm to jeden z najbardziej charyzmatycznych nauczycieli buddyjskich naszych czasów. Urodzony w Londynie jako Peter Betts, porzucił obiecującą karierę akademicką w Cambridge, by stać się mnichem w tradycji Theravada. Dziś jego nauki docierają do milionów ludzi na całym świecie, a jego prosta, pełna humoru filozofia pomaga rozwiązywać najbardziej skomplikowane życiowe dylematy. Jedną z najsłynniejszych historii Ajahn Brahma jest opowieść o pustym pudełku. To prosta metafora, która rewolucjonizuje sposób, w jaki patrzymy na nasze problemy i przeszłość. Ajahn opowiada o mnichu, który nosił ze sobą pięknie ozdobione pudełko. Wszyscy byli ciekawi, co w nim się znajduje. Gdy w końcu je otworzył, okazało się, że jest puste. To pudełko reprezentowało przeszłość, pięknie opakowaną, ale pustą w środku, bo przeszłość już nie istnieje. Większość z nas nosi ze sobą tysiące takich pudełek. Pamiętamy każdą obrazę, każde niepowodzenie, każdy zawód. Przechowujemy te wspomnienia jak cenne skarby, nie zdając sobie sprawy, że obciążają one nasze życie. Ajahn Brahm uczy, że prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy nauczymy się otwierać te pudełka, patrzeć w ich pustkę i świadomie je porzucać. Nie chodzi o zapominanie. Praktyczne zastosowanie tej filozofii jest niezwykle proste. Gdy następnym razem przyłapiesz się na rozmyślaniu o dawnej krzywdzie lub porażce, wyobraź sobie, że wkładasz to wspomnienie do pudełka. Przyjrzyj się mu, uznaj jego istnienie, a potem świadomie je odłóż. Ta prosta wizualizacja, zajmująca ledwie kilka minut, może uwolnić cię od lat emocjonalnego bagażu. Wielu ludzi twierdzi, że ta technika zmieniła ich życie bardziej niż lata terapii. Dlaczego? Ponieważ daje nam konkretne narzędzie do radzenia sobie z myślami, które nas trapią. Zamiast walczyć ze wspomnieniami lub próbować je tłumić, po prostu je rozpoznajemy i pozwalamy im odejść. To praktyka uważności w najczystszej formie. Ajahn Brahm często mówi o dwóch strzałach, które trafiają nas w życiu. Pierwsza strzała to samo wydarzenie, choroba, strata, niepowodzenie. To cierpienie jest nieuniknione, część ludzkiego doświadczenia. Ale druga strzała to nasza reakcja na to wydarzenie. To my sami strzelamy sobie tę drugą strzałę poprzez martwienie się, oskarżanie siebie, gniew i żal.
Historia, którą często przytacza, dotyczy mnicha, który zachorował. Pierwsza strzała to sama choroba. Ból, dyskomfort, ograniczenia fizyczne. Ale mnich nie wystrzeliwał w siebie drugiej strzały. Nie pytał, dlaczego ja. Nie obwiniał się za niewystarczającą dbałość o zdrowie. Nie martwił się obsesyjnie o przyszłość. Po prostu doświadczał choroby bez dodawania do niej warstw mentalnego cierpienia. My natomiast, zwykli ludzie, jesteśmy mistrzami w strzelaniu sobie drugich strzał. Tracimy pracę i dodajemy do tego poczucie porażki życiowej. Partner nas opuszcza i mówimy sobie, że jesteśmy niegodni miłości. Popełniamy błąd i przetwarzamy go w dowód naszej fundamentalnej wadliwości jako ludzi. Te drugie strzały często ranią nas znacznie bardziej niż pierwsze. Ajahn Brahm uczy prostej techniki. Gdy spotka cię nieszczęście, zatrzymaj się na moment i rozpoznaj pierwszą strzałę. Nazwij ją. To jest ból fizyczny, to jest rozczarowanie, to jest strata. Potem obserwuj swój umysł i zauważ, kiedy sięgasz po drugą strzałę. Gdy tylko zobaczysz, że zaczynasz do siebie strzelać tymi dodatkowymi warstwami cierpienia, po prostu przestań. To wymaga praktyki, ale z czasem staje się automatyczne. Ludzie, którzy opanowali tę technikę, opisują ją jako odkrycie supermocne. Nagle życie staje się łatwiejsze, nie dlatego, że znikają problemy, ale dlatego, że przestają one się mnożyć. Jeden problem pozostaje jednym problemem, zamiast przekształcać się w lawinę związanych z nim stresów i lęków. Jedna z najpiękniejszych historii Ajahn Brahma dotyczy małpy i orzecha. Myśliwi łapią małpy, umieszczając orzechy w wąskootworowych naczyniach. Małpa wkłada rękę, chwyta orzech, ale nie może wyciągnąć zaciśniętej pięści przez wąski otwór. Wszystko, co musi zrobić, to puścić orzech, ale nie potrafi. Jej chciwość ją więzi. My jesteśmy jak te małpy. Trzymamy się kurczowo swoich poglądów, urazy, planów, oczekiwań. Nawet gdy widzimy, że to nas ogranicza i czyni nieszczęśliwymi, nie potrafimy puścić. Ajahn Brahm mówi, że prawdziwa wolność zaczyna się od nauczenia się puszczania, nie z porażki czy rezygnacji, ale z mądrości. Puszczanie nie oznacza, że przestajemy się troszczyć. Oznacza, że przestajemy się kurczowo trzymać. Kochamy ludzi, ale nie próbujemy ich kontrolować. Mamy cele, ale nie jesteśmy przywiązani do konkretnych wyników. Cenimy rzeczy, ale nie definiujemy się przez ich posiadanie. To subtelna, ale głęboka różnica.
W praktyce puszczanie można ćwiczyć na małych rzeczach. Gdy ktoś nie zgadza się z tobą w drobnej sprawie, zamiast bronić swojego stanowiska do upadłego, spróbuj po prostu puścić. Obserwuj opór w swoim umyśle. To uczucie, że musisz mieć rację, musisz wygrać, musisz być rozumiany. A potem świadomie zdecyduj się ten opór puścić. Nie dlatego, że się poddajesz, ale dlatego, że wolność jest ważniejsza niż racja. Z czasem możesz zacząć puszczać większe rzeczy. Urazę do rodzica, który cię rozczarował. Żal za niewybraną ścieżką kariery. Strach przed tym, co pomyślą inni. Za każdym razem, gdy puszczasz, stajesz się lżejszy. Życie staje się prostsze. Szczęście staje się łatwiejsze do osiągnięcia, bo nie jest już uzależnione od tysiąca warunków, które muszą być spełnione. Ajahn Brahm ma, no właśnie, wyjątkowy dar tłumaczenia medytacji w sposób dostępny dla współczesnych, zapracowanych ludzi. Jego podejście jest bardzo pragmatyczne i zupełnie pozbawione mistycyzmu. Mówi, że medytacja to po prostu dawanie swojemu umysłowi wakacji od nieustannego rozwiązywania problemów. Jedną z jego ulubionych metafor jest porównanie umysłu do szczeniaka. Gdy próbujesz medytować, twój umysł, jak taki szczeniak, będzie ciągle uciekał. Będzie biegał za każdą myślą, każdym dźwiękiem, każdym odczuciem. Twoja praca nie polega na trzymaniu szczeniaka na krótkiej smyczy, ale na łagodnym, cierpliwym przyprowadzaniu go z powrotem, za każdym razem, gdy ucieknie. Ajahn Brahm uczy techniki, którą nazywa medytacją dobrej woli. Zamiast koncentrować się na oddechu czy powtarzać mantry, po prostu wysyłasz dobre życzenia sobie, bliskim, nieznajomym, a nawet ludziom, którzy cię zranili. To brzmi prosto, ale efekt jest naprawdę głęboki. Gdy praktykujesz dobrą wolę, niemożliwe staje się jednoczesne odczuwanie złości, niepokoju czy strachu. Piękno tej metody polega na tym, że możesz ją praktykować dosłownie wszędzie. W kolejce do kasy, w korku ulicznym, czekając na autobus. Po prostu myślisz, niech ta osoba będzie szczęśliwa, niech będzie wolna od cierpienia. Nie musisz siedzieć w pozycji lotosu przez godzinę. 5 minut prawdziwej, serdecznej dobrej woli może zmienić całą energię twojego dnia. Ludzie często mówią, że ta praktyka zmieniła ich relacje z innymi. Nagle zaczynają widzieć ludzi jako takich samych jak oni, pragnących szczęścia, bojących się cierpienia. Ta prosta zmiana perspektywy rozpuszcza wiele konfliktów, zanim jeszcze się zaczną. Zamiast widzieć wroga, widzisz drugiego człowieka zmagającego się z życiem, tak jak ty.
Ajahn Brahm często opowiada historię o pękniętym dzwonie. W jego klasztorze wisi stary dzwon z wyraźną rysą. Zamiast go wymienić, mnisi postanowili go zachować. Dlaczego? Bo właśnie ta rysa sprawia, że dzwon ma unikalny, piękny dźwięk. Doskonały dzwon brzmiałby jak każdy inny. Ten pęknięty jest niepowtarzalny. To głęboka metafora naszego życia. Spędzamy tyle czasu, próbując być doskonali. Doskonały wygląd, doskonała kariera, doskonała rodzina. Ale doskonałość to iluzja, która czyni nas nieszczęśliwymi. Prawdziwe piękno leży w naszych niedoskonałościach, w naszych pęknięciach, które czynią nas ludźmi, a nie maszynami. Ajahn mówi o doskonałej niedoskonałości, akceptacji tego, że jesteśmy skończeni, wadliwi i że to jest w porządku. Więcej niż w porządku. To jest piękne. Gdy przestaniemy walczyć z naszymi ograniczeniami i zamiast tego je zaakceptujemy, odkryjemy głęboką wolność. Nie musimy już udawać. Możemy po prostu być sobą. Ta filozofia ma ogromne implikacje praktyczne. Oznacza, że nie musisz czekać, aż będziesz doskonały, by zacząć żyć. Nie musisz osiągnąć idealnej wagi, zanim pozwolisz sobie na szczęście. Nie musisz mieć idealnej relacji, zanim zaczniesz doceniać miłość w swoim życiu. Możesz być szczęśliwy teraz, taki jaki jesteś, z wszystkimi swoimi niedoskonałościami. Dla wielu ludzi to przesłanie jest wyzwalające. Przez całe życie słyszeli, że muszą się poprawiać, zmieniać, stawać lepsi. I oczywiście rozwój jest piękny. Ale rozwój motywowany akceptacją jest zupełnie inny niż rozwój motywowany odrzuceniem siebie. Gdy zaakceptujesz swoje pęknięcia, twój rozwój przestaje być desperacką ucieczką od tego, kim jesteś, a staje się radosnym odkrywaniem, kim możesz się stać. Historia złamanego kija to jedna z najbardziej transformujących opowieści Ajahn Brahma. Kiedy był młodym mnichem budującym klasztor w Australii, spędził tygodnie na szlifowaniu drewnianych drzwi do jednego z budynków. Były piękne, perfekcyjne. Ale pewnej nocy przyszła burza i drzwi się rozłamały. Ajahn był zdruzgotany. Jego nauczyciel, Ajahn Chah, powiedział mu wtedy coś, co na zawsze zmieniło jego perspektywę. Kij jest złamany od momentu, gdy wyrasta z ziemi. Po prostu nie widzieliśmy tego jeszcze.
Wszystko, co powstaje, musi się rozpaść. To nie jest tragedia. To po prostu natura rzeczywistości. Cierpienie pojawia się, gdy sprzeciwiamy się tej prawdzie. Ta lekcja dotyczy nie tylko przedmiotów, ale wszystkiego w naszym życiu. Każda relacja się skończy, przez rozstanie lub śmierć. Każde ciało się zestarzeje i zachoruje. Każdy sukces w końcu przeminie. To nie jest pesymizm, to realizm. I paradoksalnie, gdy naprawdę zrozumiesz tę prawdę, życie staje się bardziej cenne, nie mniej. Gdy wiesz, że kij jest już złamany, doceniasz go inaczej. Gdy wiesz, że twoja relacja nie będzie trwać wiecznie, bardziej cenisz każdy moment. Gdy wiesz, że twoje zdrowie jest kruchym darem, przestajesz brać je za pewnik. Świadomość niepermanentności nie odbiera radości, pogłębia ją. Praktyka medytacji nad niepermanentnością może być niezwykle wyzwalająca. Poświęć 5 minut na kontemplację prawdy, że wszystko się zmienia. Twoje problemy, które wydają się tak przytłaczające, one również przeminą. Twoje szczęśliwe chwile, doceniaj je teraz, bo nie będą trwać wiecznie. Ta świadomość przynosi zarówno pokorę, jak i wolność. Ajahn Brahm ma zabawną, ale głęboką historię o mnichu, który przez 7 lat nie uśmiechnął się ani razu. Był surowy, powściągliwy, poważny. Inni mnisi myśleli, że to znak jego głębokiej duchowości, ale pewnego dnia mistrz zapytał go: dlaczego nie jesteś szczęśliwy? Mnich odpowiedział: jestem poważnym praktykiem. Nie mam czasu na szczęście. Mistrz wyjaśnił mu wtedy, że prawdziwa duchowość nie polega na byciu ponurym czy poważnym. Polega na kultywowaniu radości, dobroci i lekkości. Budda nie osiągnął oświecenia przez to, że był smutny. Osiągnął je przez to, że uwolnił się od cierpienia. A wolność od cierpienia to radość. Ta historia podważa wiele powszechnych błędnych przekonań o duchowości. Wiele osób myśli, że bycie duchowym oznacza rezygnację z przyjemności, bycie zawsze spokojnym i niewzruszonym, tłumienie emocji. Ale Ajahn Brahm uczy czegoś przeciwnego. Prawdziwa duchowość sprawia, że życie staje się lżejsze, bardziej radosne, pełniejsze. Jego nauki są pełne humoru. Opowiada dowcipy, śmieje się z absurdów życia, zauważa zabawne strony ludzkich zachowań. To nie jest brak szacunku czy powierzchowność. To głęboka mądrość, która rozumie, że życie jest zbyt ważne, by brać je zbyt poważnie. Humor to forma perspektywy, sposób na nieprzywieranie do dramatu.
Praktyczne zastosowanie tej nauki jest proste. Pozwól sobie na radość. Przestań myśleć, że musisz cierpieć, by zasłużyć na szczęście. Przestań wierzyć, że bycie poważnym czyni cię ważnym. Uśmiechnij się więcej, śmiej się częściej, doceniaj absurdy. To nie umniejsza twoich problemów, daje ci siłę, by je przetrwać. Jedna z najważniejszych nauk Ajahn Brahma dotyczy słuchania. Mówi, że większość ludzi nie słucha naprawdę. Czekają tylko na swoją kolej, by mówić. Myślą o odpowiedzi, zanim rozmówca skończy zdanie. Oceniają, planują, formułują kontrargumenty. Ale prawdziwe słuchanie jest aktem miłości. Ajahn opowiada o mnichu, który miał dar uzdrawiania ludzi przez samo słuchanie. Nie dawał rad, nie oferował rozwiązań. Po prostu słuchał. Całkowicie, głęboko, bez osądzania. Ludzie przychodzili do niego z problemami i po godzinie rozmowy czuli się uzdrowieni. Nie dlatego, że coś się zmieniło w ich sytuacji, ale dlatego, że poczuli się naprawdę wysłuchani. W naszej kulturze słuchanie jest niedocenianą umiejętnością. Wszyscy chcą być usłyszani, ale niewielu chce słuchać. To tworzy świat pełen ludzi krzyczących w próżnię, czujących się samotnych mimo bycia otoczonymi innymi. Ajahn uczy, że prawdziwa bliskość powstaje przez słuchanie, nie przez mówienie. Praktyka uważnego słuchania jest prosta, ale wymagająca. Następnym razem, gdy ktoś do ciebie mówi, zwłaszcza gdy dzieli się problemem, powstrzymaj się od natychmiastowego oferowania rozwiązań. Po prostu słuchaj. Patrz im w oczy. Pozwól, by ich słowa do ciebie dotarły. Nie przygotowuj odpowiedzi. Bądź obecny. Ludzie, którzy praktykują tę formę słuchania, odkrywają, że ich relacje ulegają transformacji. Partnerzy czują się bardziej zrozumiani. Dzieci stają się bardziej otwarte. Przyjaciele stają się bliżsi. A paradoksalnie, gdy przestajesz próbować być mądrym doradcą i stajesz się po prostu dobrym słuchaczem, ludzie często mówią, że dałeś im najlepszą radę w ich życiu. Ajahn Brahm używa metafory koła, by wyjaśnić cierpienie. Większość ludzi żyje na obrzeżach koła, gdzie wszystko się kręci, zmienia, rzuca na boki. Tam życie jest chaotyczne, pełne wzlotów i upadków, radości i rozpaczy. Ale w centrum koła jest spokój. Tam, w osi, nie ma ruchu, nie ma chaosu. Jest tylko cisza.
Medytacja, według Ajahn Brahma, to proces przesuwania się od obrzeży do centrum. Nie chodzi o ucieczkę od życia, ale o znalezienie miejsca wewnętrznego spokoju, który nie jest zależny od zewnętrznych okoliczności. Gdy żyjesz z centrum, wciąż doświadczasz wzlotów i upadków życia, ale nie jesteś przez nie definiowany. To wyjaśnia, dlaczego niektórzy ludzie pozostają spokojni w kryzysie, podczas gdy inni rozpadają się pod wpływem drobnych problemów. Nie chodzi o to, że jedni mają łatwiejsze życie. Chodzi o to, gdzie się znajdują w kole. Gdy żyjesz z centrum, problemy wciąż istnieją, ale mają mniejszą moc nad tobą. Praktyka przesuwania się do centrum polega na regularnej medytacji i pielęgnowaniu wewnętrznego spokoju. Nawet 5 minut dziennie może zrobić różnicę. Siedzisz w ciszy, obserwujesz swój oddech, pozwalasz myślom przemijać. Nie próbujesz ich kontrolować, po prostu obserwujesz. Z czasem odkrywasz, że istnieje część ciebie, która jest zawsze spokojna, zawsze w centrum, niezależnie od tego, co dzieje się w twoim życiu. Historia o sadzie Ajahn Brahma jest jedną z moich ulubionych. Mówi o sadzie, który wydaje piękne owoce. Właściciel nie stawia żadnych barier, nie żąda opłat. Każdy może wejść i zerwać owoce. Ale są dwie zasady. Nie niszcz drzew i nie bierz więcej niż potrzebujesz. Większość ludzi przestrzega tych zasad. Niektórzy nie. Niszczą gałęzie, zabierają więcej niż mogą zjeść. Właściciel to widzi, ale nic nie robi. Gdy go zapytano dlaczego, odpowiedział: ci, którzy niszczą sad, niszczą własne szczęście. Karma załatwi się sama. Moja praca to po prostu dalej uprawiać piękne drzewo. Ta historia to metafora życia. Możemy kontrolować tylko swoje działania, nie działania innych. Możemy być dobrzy, hojni, uczciwi, niezależnie od tego, jak inni się zachowują. I chociaż czasami wydaje się, że źli ludzie wygrywają, a dobrzy cierpią, prawda jest bardziej subtelna. Ci, którzy żyją z dobroci, doświadczają wewnętrznego pokoju, którego ci destrukcyjni nigdy nie poznają. Ajahn Brahm uczy, że nie powinniśmy być dobrzy, bo spodziewamy się nagrody lub obawiamy się kary. Powinniśmy być dobrzy, bo dobroć sama w sobie jest nagrodą. Życie w zgodzie ze swoimi wartościami przynosi spokój, którego żadne zewnętrzne osiągnięcie nie może dać. Praktyczne zastosowanie tej filozofii oznacza rezygnację z próby kontrolowania innych ludzi lub karmienia ich za ich zachowanie. Zamiast tego skup się na uprawianiu własnego sadu, swojego serca, swojego umysłu, swojego życia. Bądź osobą, którą chcesz być, niezależnie od tego, jak inni się zachowują. To jest prawdziwa wolność.